Na antenie telewizyjnej skanowanie radia D A B plus. Antena A S R Classic Telkom Telmor. Zobaczymy, ile stacji złapie. Oczywiście wiadomo, pięćdziesiąt jeden, ale sześćdziesiąt trzy, ale wiadomo, te stacje się powtarzają, bo to są muksy sąsiednie, e, Kaliski z Poznania, Opolski, Wrocławski, Kielecki, no i tak dalej, i tak dalej. Widzimy właśnie, jakie stacje. Radio Wrocław, Radio Poznań, Radio Opole, Łódź Ekstra, Łódź, Kierowców, Kielce, Katowice, Folk, jedynka, dzieciom, dwójka. Tyle stacji mamy. jeden, dwa, jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia, dwadzieścia jeden. dwadzieścia jeden stacji na dzień trzynastego listopada dwa tysiące dwudziestego piątego. Muksy Polskiego Radia, których jestem, w których zasięgu. Aczkolwiek, e, Kielce to jest chyba jakieś tropo, lekkie podwyższone warunki. Łódź i Kielce, ponieważ na co dzień ich nie odbieram. Zobaczymy, czy się wczyta stacja w ogóle. Nie. Za słaby sygnał. Tylko się wczytała nazwa stacji. A czy Łódź coś gra?
Tego przede wszystkim przełożono na rzeczywistość właśnie w polskich szkołach.
Łódź działa.
Ja jestem nauczycielem.
A Katowice? Katowice też działa. Czwórka. I to by było na tyle. Takie muksy odbieram, takie stacje odbieram z sąsiednich województw.